No i proszę bardzo, ja już dokończyłam tą część robótki, także pierwszy element jest za nami. Będziemy dowiązywały nitkę. Generalnie chodzi na razie o szesnasty rządek, czyli to jest krateczka pełna brzegowa. Następnie mamy pięć krateczek pustych, jedną pełną, trzy puste i jedną pełną. I następnie dorobiłam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć rządków, cały czas zmniejszając z prawej i z lewej strony o jedną krateczkę. Ostatni rządek to tak naprawdę jedna kratka. I teraz będziemy dowiązywały nitkę, czyli odwracam sobie robótkę tutaj, gdzie zaczynałyśmy. Mi kawałeczek został łańcuszka, więc obcięłam pętelkę i teraz postaram się troszkę rozpruć na tyle, żeby można było dowiązać nitkę i żeby zostały mi trzy oczka łańcuszka. O, idealnie. Tak, i teraz postaram się dowiązać do tej nitki nowy kłębuszek. No i ja już mam dowiązaną tą niteczkę. Pierwszy słupek wykonany i teraz oczywiście wkłuwam się w drugi słupek i wykonuję słupek. Staram się później też ukryć te nitki od supełka, tak żeby mi to nie wystawało. O, i już mamy w zasadzie kratkę brzegową wykonaną. Ok, także początek za nami. Tutaj te niteczki trzeba jeszcze fajnie pochować, poprzedziewać między oczkami, między słupkami. I teraz tak, dochodzimy oczkami pustymi do tej pełnej kratki i tu będziemy ponawiać wszystko, krateczki pełne wykonamy, ale skończymy o, na jedną krateczkę pełną wcześniej niż w poprzednim rządku. Dla przypomnienia dwa oczka i słupek na krateczkę pustą.
Ok, więc to w ten sposób zaczęłam już pierwszy rządek od dowiązanej nitki. No i mam już wykonany ten pierwszy rządek od <laughs> dowiązanej nitki. Chyba już widać mniej więcej wzorek, co będzie on przedstawiał. Pewnie się już Panie domyślają. W każdym razie mamy tak pełną krateczkę brzegową, tu gdzie dowiązywałyśmy nitkę. Właśnie, bo to o tym nie powiedziałam, to też jest ważne, z której strony dowiążemy nitkę, aby nam wyszedł e, wzór. Dowiązujemy, o, jak popatrzymy na wzór, to z tej e, krótszej części wzoru, nie z tej takiej, o, długiej, już zakręconej wręcz, tylko z tej krótszej. Więc mamy tak, jedną kratkę pełną brzegową, następnie dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć krateczek e, pustych, dłuższy fragment z kratkami pełnymi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, czyli trzydzieści cztery słupki obok siebie. I kończymy na jedną krateczkę przed, z poprzedniego rządku mówię o krateczce pełnej, czyli wcześniej sobie skończymy. Dalej krateczki puste, cztery, jedna pełna, dwa, cztery, sześć, osiem pustych i znowu jedna pełna. Kolejny rządek w tej samej szerokości. No i mam drugi rządek, momencik, drugi rządek od dowiązanej nitki. Cały czas jesteśmy w tej samej szerokości. Jedna krateczka pełna, następnie kratki puste, dwa, cztery, sześć, siedem. Jedna pełna, pusta, dwie pełne, trzy puste. I teraz krateczki pełne, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czyli trzydzieści jeden słupków obok siebie. Dalej krateczki puste i jest ich dziewięć, a na samym końcu jedna krateczka pełna brzegowa. I mam już trzeci rządek od dowiązanej nitki. Jedna krateczka pełna, pięć pustych, trzy pełne, jedna pusta. I tutaj, czy ja dobrze pamiętam, że tu było dziesięć pełnych kratek, ale ponawiamy w każdym razie. Przeliczę na wszelki wypadek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zgadza się, czyli trzydzieści jeden słupków. I teraz na przemian. Dwie puste, dwie pełne, dwie puste, dwie pełne. A do końca już tylko kratki puste, jest ich sześć, no i jedna pełna brzegowa.
Czwarty rządek od dowiązanej nitki. Krateczka pełna brzegowa, pięć pustych, pełna pusta, dwie pełne, sześć pustych. I na przemian teraz mamy trzy pełne, trzy puste, trzy pełne. Jedna pusta, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. Cztery krateczki puste i jedna pełna na samym końcu. O, a mi zostało tyle. Mam nadzieję, że starczy, bo to jest ostatni fragment, jaki mi został z białej niteczki, więc <laughs> chciałabym, żeby jednak wystarczyło. Piąty rządek od dowiązanej nitki. Jedna kratka pełna, trzy puste. I tutaj mam raz, dwa, trzy, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. Dwie kratki puste, a tu ponawiamy, więc mamy na przemian trzy pełne, trzy puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Dalej mamy pięć krateczek pustych i znowu na przemian pełna, pusta, pełna, pusta. No i na końcu dwie kratki pełne, cztery puste i jedna pełna brzegowa. No i mam już szósty rządek od dowiązanej nitki. Krateczka pełna brzegowa, cztery puste. No i na przemian pełna, pusta, pełna. Później mamy trzy krateczki puste, jedną pełną, pięć krateczek pustych i dalej trzy pełne, dwie puste, trzy pełne. I teraz znowu mamy trzy krateczki puste, trzy pełne, trzy puste i jedna pełna. Więc na samym końcu są cztery zmiany. Trzy pełne, trzy puste, trzy pełne, trzy puste. Na przemian po prostu. O, myślę, że bardzo fajny prezencik dla małej Ani. Dla dużej Ani róża, dla małej Ani serduszko z literką A. Siódmy rządek od dowiązanej nitki. Krateczka pełna brzegowa, cztery słupki, trzy kratki puste, trzy pełne, trzy kratki puste, trzy pełne, czyli miałyśmy cztery zmiany. Jedna pusta, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. Tak jest. Dalej cztery krateczki puste i znowu mamy na przemian dwie pełne, dwie puste, dwie pełne. A do końca już tylko kratki puste, jest ich sześć i jedna kratka pełna. Kolejny rządek będzie to ostatni rządek w tej szerokości. Dalej będziemy zmniejszać.
Ósmy rządek od dowiązanej nitki, jedna kratka pełna brzegowa, siedem krateczek pustych, jedna pełna, trzy puste, jedna pełna, pięć pustych. I teraz taki dłuższy motyw, kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. Dwie kratki puste, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, trzy puste i jedna pełna. I właśnie, czy to jest tak, to jest ten rządek, który już był ostatni w tej szerokości. Będziemy teraz zmniejszać, więc przechodzę od razu na czwarty słupek oczkami ścisłymi. No i z tego słupka będę zaczynała, trzy oczka do góry i do, dostawiam jeszcze trzy słupki, dwa na mostku, a jeden ostatni już ze słupka. No i mam już dziewiąty rządek od dowiązanej nitki. Zmniejszyłam o jedną krateczkę, czyli zaczęłam z czwartego słupka. Jedna kratka pełna, trzy puste. I teraz taki dłuższy fragment kratek pełnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, czyli trzydzieści cztery słupki obok siebie. No i do końca już tylko kratki, a nie, pomyłka. Tu powinna być jeszcze kratka pełna, przeoczyłam. Więc mam tak, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście kratek pustych. Tutaj w tym miejscu krateczka pełna, zaraz za tym motywem wzoru z poprzedniego rządku. O. No i znowu kratki puste. Oho, i się rozpruł w końcu. Kratki puste. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i ostatnia to jest krateczka pełna, a kolejny rządek robimy w tej samej szerokości, więc nie zmniejszamy na razie. No i mam dziesiąty rządek od dowiązanej nitki w tej samej szerokości, dopiero później będziemy zmniejszać i mam tak, jedną kratkę pełną brzegową, następnie cztery kratki puste i na przemian pełna, pusta, pełna. Dalej puste, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście.
No i fragment krateczek pełnych, gdzie ten motyw zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej w stosunku do poprzedniego rządku. I tych pełnych mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli dwadzieścia osiem słupków obok siebie. Cztery puste i jedna pełna. Kolejny rządek zmniejszamy, już teraz będziemy ustawicznie zmniejszać. No i jedenasty rządek. Zmniejszono jedną kratkę z prawej, z lewej i mamy jedną krateczkę pełną, cztery puste. I znowu kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. Dalej krateczki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwie pełne, pusta, jedna pełna, cztery puste i jedna pełna. Kolejny rządek to będzie ostatni rządek przez całość robótki. Dwunasty rządek i jednocześnie pierwsze zakończenie serduszka. Zaczynamy oczywiście od zmniejszenia o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony. I mam tak, jedną kratkę pełną, czyli cztery słupki, następnie dwa, cztery, sześć krateczek pełnych, pustych, przepraszam, oczywiście pustych, sześć pustych, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie. I znowu mam kratki puste, tu mam wiązanie tej mojej znalezionej wełenki i mam dwa, cztery, pięć pustych krateczek. Później jest kratka pełna i to jest środkowa e, kratka tej robótki. Dalej robię czternaście kratek pustych. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście. Ojej, trzynaście kratek pustych, bo czternasta to już jest kratka pełna. Więc tak to wygląda. I przerzucamy na drugą stronę i robimy już sobie zakończenie. Przeskakuję od razu o jedną krateczkę, zmniejszam i mam kratkę pełną, brzegową, z czwartego słupka wykonaną i dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście krateczek pustych, jedna kratka pełna. Znowu przerzucam i tym razem mam dwie kratki pełne brzegowe po zmniejszeniu i dwa, cztery, sześć, siedem krateczek pustych i znowu dwie pełne brzegowe, czyli siedem słupków. I ostatnia y, część. Przechodzę sobie oczkami ścisłymi na siódmy słupek, z siódmego słupka zaczynam i wykonuję siedem pełnych krateczek, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. A teraz jak wykonać drugą y, część, drugie, y, drugie zakończenie? No identycznie oczywiście, ale tak, najlepiej się wkłuć tutaj, jak mamy ten środkowy kwadracik, w ostatni słupek z tego kwadraciku Przeciągamy nitkę, zawiązujemy. O, i tu już możemy zaczynać. Tu się fajnie nam schowa ta nitka, którą dowiązałam. O. I ja zaczynam oczywiście od trzech oczek do góry na pierwszy słupek i na mostku już będę opierała dwa nowe słupki. O, i czwarty to normalnie wkłuwam. Ok, następnie krateczki puste. Raz. Tu muszę jeszcze schować później, już może jak skończę pracę, bo to brzydko wygląda, to, to wiązanie. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i proszę bardzo, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem pustych krateczek. Teraz idzie dziewiąta, dziesiąta i po tej dziesiątej robimy dwie krateczki pełne. O nie, przepraszam, nie dwie, jedna pełna, więc jeszcze jedenasta kratka pusta. W następnym rządku będą dwie pełne. O. Ok, czyli mamy jedną pełną, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście pustych i jedną pełną. Tak samo jak tu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, więc wszystko się zgadza. Przerzucamy na drugą stronę, przechodzimy sobie oczkami ścisłymi na czwarty słupek i z tego czwartego słupka zaczynamy trzy oczka do góry. Najpierw robimy dwie pełne kratki, czyli siedem słupków obok siebie.
O. No i krateczki puste. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i dwie kratki pełne. O. I przed nami ostatni rządek, ostatni element. Musimy wypełnić tylko te kratki puste, które nam zostały, więc przerzucamy na drugą stronę. Przechodzimy na siódmy słupek. My potrzebujemy wykonać dwadzieścia dwa słupki obok siebie, no bo mamy siedem krateczek do wypełnienia. O, i zaczynamy z tego siódmego słupka. Trzy oczka do góry i teraz już po prostu sobie dalej działamy. No i to jest koniec <clears throat> naszej pracy wspólnej. Ucinamy nitkę, zaciągamy przez oczko, żeby dobrze zacisnąć, żeby się nie rozpruło i tylko wystarczy schować końcówkę tej nitki. I kolejna praca za nami. Jeżeli ktoś ze mną wykonał to serduszko, to poproszę w komentarzu również o serduszko. I zapraszam do kolejnych projektów. Tym razem na pewno będą to większe rzeczy. Dziękuję, pozdrawiam.